5 minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Moje życie kręci się wokół tabernakulum. Jestem szczęśliwy, mówiąc to, wołając i opowiadając wszystkim. Bo Jezus jest tam, mój wielki przyjacielu, mój najlepszy przyjacielu. Spędziłem wspaniałe chwile w Jego towarzystwie. Ponadto uwielbiam o Nim mówić. Bardzo lubię robić 5 minut z Jezusem sakramentalnym. I Jezusowi się to podoba. Uwielbia, gdy o Nim mówię. Poprosiłem Go o bardzo szczególną łaskę. W dniu mojej śmierci chcę, abyś wyszedł mi na spotkanie i abyś mnie mocno objął w swoje ramiona. Jezus jest zawsze radosny. Zawsze jest gotów nas słuchać. Przyjmuje nas w Najświętszym Sakramencie. Tam On jest. Uwielbiam rozmawiać z Jezusem. Pomaga mi czuć Go blisko, siedzącego obok mnie. Przeżyłem niezwykłe chwile w kaplicy Najświętszego Sakramentu. Może myślicie, że przesadzam. Ale kiedy się kocha, nigdy się nie przesadza. Nigdy nie jest za wiele. Wszystko jest miłością, która dodaje się do miłości. Niedawno widziałem osobę modlącą się z wielką pobożnością. Byłem poruszony tak wielką miłością do Jezusa w tabernakulum. Gdy wyszedłem z oratorium, zobaczyłem ją na zewnątrz i podszedłem. Podziękowałem jej za tak wielką miłość do Jezusa. Życzyłem, aby Pan dał jej wszystko, o co tak żarliwie prosiła. Uśmiechnęła się do mnie i odpowiedziała: niech Bóg cię wysłucha, bracie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie.
Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie. Bo lękam się wszystkiego z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papież Franciszek, nasi biskupi, kapłani i diakoni. Święte serce Jezusa, pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Święte serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Święte serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Święte serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Święte serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Święte serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane święte serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Słodkie serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. 5 minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Moje życie kręci się wokół tabernakulum. Jestem szczęśliwy, mówiąc to, wołając i opowiadając wszystkim.
Bo Jezus jest tam, mój wielki przyjacielu, mój najlepszy przyjacielu. Spędziłem wspaniałe chwile w Jego towarzystwie. Ponadto uwielbiam o Nim mówić. Bardzo lubię robić 5 minut z Jezusem sakramentalnym. I Jezusowi się to podoba. Uwielbia, gdy o Nim mówię. Poprosiłem Go o bardzo szczególną łaskę. W dniu mojej śmierci chcę, abyś wyszedł mi na spotkanie i abyś mnie mocno objął w swoje ramiona. Jezus jest zawsze radosny. Zawsze jest gotów nas słuchać. Przyjmuje nas w Najświętszym Sakramencie. Tam On jest. Uwielbiam rozmawiać z Jezusem. Pomaga mi czuć Go blisko, siedzącego obok mnie. Przeżyłem niezwykłe chwile w kaplicy Najświętszego Sakramentu. Może myślicie, że przesadzam. Ale kiedy się kocha, nigdy się nie przesadza. Nigdy nie jest za wiele. Wszystko jest miłością, która dodaje się do miłości. Niedawno widziałem osobę modlącą się z wielką pobożnością. Byłem poruszony tak wielką miłością do Jezusa w tabernakulum. Gdy wyszedłem z oratorium, zobaczyłem ją na zewnątrz i podszedłem. Podziękowałem jej za tak wielką miłość do Jezusa. Życzyłem, aby Pan dał jej wszystko, o co tak żarliwie prosiła. Uśmiechnęła się do mnie i odpowiedziała: niech Bóg cię wysłucha, bracie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie.
Bo lękam się wszystkiego z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papież Franciszek, nasi biskupi, kapłani i diakoni. Święte Serce Jezusa pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Święte Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Święte Serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Święte Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Święte Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Święte Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane Święte Serce Jezusa. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. 5 minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, pomnóż moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Moje życie kręci się wokół tabernakulum. Jestem szczęśliwy, mówiąc to, wołając i opowiadając wszystkim. Bo Jezus jest tam, mój wielki przyjacielu, mój najlepszy przyjacielu. Spędziłem wspaniałe chwile w Jego towarzystwie. Ponadto uwielbiam o Nim mówić. Bardzo lubię robić 5 minut z Jezusem sakramentalnym. I Jezusowi się to podoba. Uwielbia, gdy o Nim mówię. Poprosiłem Go o bardzo szczególną łaskę. W dniu mojej śmierci chcę, abyś wyszedł mi na spotkanie i abyś mnie mocno objął w swoje ramiona. Jezus jest zawsze radosny. Zawsze jest gotów nas słuchać. Przyjmuje nas w Najświętszym Sakramencie. Tam On jest. Uwielbiam rozmawiać z Jezusem.
Pomaga mi czuć Go blisko, siedzącego obok mnie. Przeżyłem niezwykłe chwile w kaplicy Najświętszego Sakramentu. Może myślicie, że przesadzam. Ale kiedy się kocha, nigdy się nie przesadza. Nigdy nie jest za wiele. Wszystko jest miłością, która dodaje się do miłości. Niedawno widziałem osobę modlącą się z wielką pobożnością. Byłem poruszony tak wielką miłością do Jezusa w tabernakulum. Gdy wyszedłem z oratorium, zobaczyłem ją na zewnątrz i podszedłem. Podziękowałem jej za tak wielką miłość do Jezusa. Życzyłem, aby Pan dał jej wszystko, o co tak żarliwie prosiła. Uśmiechnęła się do mnie i odpowiedziała: niech Bóg cię wysłucha, bracie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością do Ciebie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, że będziesz kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie. Bo lękam się wszystkiego z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papież Franciszek, nasi biskupi, kapłani i diakoni. Święte serce Jezusa pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Święte serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Święte serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Święte serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Święte serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Święte serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech wszędzie będzie kochane święte serce Jezusa.
Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen.